Siema, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Igor, dzisiaj przyszło mi coś takiego. Kupa żelastwa i już Wam mówię, co to jest. To jest statyw do tych dwóch monitorów, który zamówiłem za około 80 zł. Więc dzisiaj będziemy sprawdzać, jak sobie poradzi taki właśnie monitorowy uchwyt podwójny, żeby zawiesić te monitory. Zapraszam Was do oglądania. Dobra, i w tej chwili jesteśmy już na podłodze, bo na stole to by się to nie zmieściło. Niestety muszę pokazać tą stronę, ale tutaj są badane, więc ich nie będzie widać. I tak, otwierałem tą paczkę już. Sorry, jakby mikrofon buczał czy coś. I w niej jest tyle żelastwa. <laughs> Tu mam instrukcję, bo to już otwierałem. I tak Wam powiem, że to będzie katorga, żeby to złożyć. Więc może to wypakuję i może zacznę to już składać. O dziwo nie było tego tak dużo i wygląda to na dosyć prostą konstrukcję. Mamy dwa imbusy różnej wielkości. Mamy milion śrubek i innego typu żelastwa. Mamy to, co będziemy montować do monitorów. Wszystko skręcane na imbusy albo na coś innego. Organizery do kabli. To się ceni. I mamy rurkę, która będzie robiła za podstawkę. Kurde, niskie to. To i tak, mamy tutaj dwa do montażu WESA. Dwie takie płytki, o widzicie. Mamy tutaj gigantyczne imadło do łapania i mamy drugą jego część, która będzie pewnie jakoś tak przychodzić czy coś. O, mamy jakąś podkładkę, potem pod imadło. No i tak z grubsza to wszystko, więc ja to sobie teraz poskładam. No jednak nie do końca. Postanowiłem ukrócić ten film o sam montaż tego całego ramienia i wszystkich rzeczy do monitorów, ponieważ myślę, że tak naprawdę nikogo to nie obchodzi, jak ja sobie to zamontuję. Wszystko jest napisane w instrukcji, do czego zaraz przejdę również i myślę, że po co wam widzieć 20 minut, jak się męczę z tym, żeby to zamontować, bo trzeba to było wszystko skręcić, te metale zamontować do monitorów, trzeba było to wszystko wyregulować, dużo roboty. Przy tym spędziłem około 2 godziny i zostawiłem to bez filmu. I tak, teraz przechodząc już do samych statywów. Statywy za 80 zł, za 90. Sami widzicie, są one tutaj ulokowane już i one trzymają się dobrze. Montowałem je tak naprawdę cały dzień, regulowałem je pod siebie itp. itd. Mam je już kilka dni. Jak na razie naprawdę pozytywnie mnie zaskoczyły, oprócz kilku rzeczy. Przede wszystkim instrukcja, która jest dosyć słabo napisana, ponieważ nie ma w niej napisane, gdzie jaka dokładnie śruba przychodzi. Po prostu jest to tak sobie napisane, a se tam po prostu to włóż. Nie jest to jakieś niesamowicie trudne, jednak trzeba to kilka razy przeczytać, zanim to się zrozumie. Drugie, sama długość tych ramion, które teraz widzicie, ponieważ kiedy chcę na przykład sobie... To jest monitor mój główny 21,5 calowy. To jest monitor 17-calowy. Mam je dosyć daleko, ale to dlatego, że nie mogę mieć ich bliżej, ponieważ ramię nie pozwala mi na to, bo jak próbuję ten monitor wystawić bliżej, to ten z tyłu mi się chowa. I to jest właśnie problem, że to jest troszeczkę za krótkie. Myślę, że nawet 30 cm na plus na każdej długości byłoby o wiele lepiej, bo ja mam bardzo długie biurko i mi to troszeczkę nie pasuje. I te monitory są daleko, chciałem je mieć bliżej troszeczkę i inaczej, ten na przykład pod większym kątem, delikatnie, no ale się nie udało z tego powodu, że są te łapki za krótkie. I kolejnym aspektem są organizery na kable. Kompletnie do dupy. Przepraszam za wyrażenie. Kompletnie do dupy one są, ponieważ nie da się tam włożyć żadnego kabla. Może kabel od myszki, ale na pewno kabla zasilającego czy kabla sygnałowego VGA tam nie włożymy, ponieważ no, dwa takie pękły mi już. Zamieniłem to zwykłym rzepem po prostu. Nie warte kompletnie plastikowe byle jakie główienka. Jeśli chodzi o stabilność, są one stabilne, wystarczyło je dobrze skręcić. Jeśli chodzi o wysokość, to wspominałem o tym, że rurka jest dosyć niska. Nieprawda, ponieważ jak zawiesiłem na samej górze tak naprawdę całe to ramię, to było aż wręcz za wysoko, o wiele za wysoko i musiałem to zmienić. Teraz mam jakoś na 2/3 wysokości i jest naprawdę dobrze, więc mówię, jak jesteście dosyć wysocy, to myślę, że to Wam spokojnie wystarczy. I ogólnie, czy się to kupić opłaca? I tak i nie. Jeśli macie dwa wielkie 27-calowe monitory, bo takie tu maksymalnie wchodzą według opisu, to według mnie nie, ponieważ już lepiej kupić dwa oddzielne ramienia za, no to będzie oczywiście więcej kosztowało, ale dwa oddzielne ramienia, żeby mieć pełną dowolność. A jeśli macie dwa mniejsze monitory i troszeczkę krótsze biurko, jeśli chcecie te monitory mieć jakkolwiek ustawione bliżej, to myślę, że okej, możecie to brać. Więc ogólnie takie przemyślenia z mojej strony. Mam nadzieję, że pomogłem Wam w wyborze właśnie takiego uchwytu na monitor, na monitory, więc jeśli Wam w jakikolwiek sposób pomogłem, możecie zostawić łapkę w górę i zostawić komentarz, jeśli Wam to się kiedykolwiek przyda. Ja Wam dziękuję za oglądanie i trzymajcie się do następnych filmów. Cześć!